Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze piłkarskie święto. Ale szykują. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego?
Uwaga, groźnie! No, dobra to była obrona. Z rożnego w okolice jedenastki. Wyszedł teraz odważnie z bramki, zgarnął piłkę. W takim oto zestawieniu zagra dzisiaj Cracovia. Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Drużyna przyjezdnych ma jeden poważny mankament. Zdobywa najmniej bramek w całej lidze, a to nie wróży im tu wielkiego sukcesu.
Ciekawe, czy sztab szkoleniowy zespołu gości znalazł w końcu odpowiedź na pytanie, dlaczego ofensywa prezentuje się tak mizernie, a drużyna trafia do siatki najrzadziej w lidze.
Może dać im prowadzenie! Udana teraz obrona tego strzału. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Strata. Przejmują rywale. Uderza na bramkę. Pewna interwencja. Brawo.
A teraz znakomite dogranie. Doszła ta piłka na dobieg. Jest okazja. Nie ma bramki. Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji.
Trochę to wygląda tak, jakby oba zespoły zapomniały, o co w tym Dokończymy później, bo jest groźnie.
I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Wybija tę piłkę. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Niepotrzebna strata piłki. Uwaga, czy odrobią straty? Słupek, ale to jeszcze nie koniec.
Nadal przeciwnik prowadzi. Bardzo dobra próba wyrównania, ale zabrakło dosłownie odrobiny szczęścia, bo o słupkach czy poprzeczkach, o ich konsekwencjach decyduje często właśnie szczęście.
Ale nie poddają się, szukają kolejnej szansy. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Jeśli nie teraz, to kiedy? Rozpaczliwie potrzebują wyrównania w końcówce.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Błąd. Tracą piłkę. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na 2 trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się
I kończy.